Przepływamy obok wyspy Egina. I gdzieś tutaj na górze jest świątynia bogini Afai. Afaja, inaczej Britomantis, inaczej Diktyna, urodziła się na Krecie. Była jedną z towarzyszek Artemidy. I tak jak jej patronka, do facetów nie miała chęci. A tu Minos się napatoczył, król Krety. Uciekała przed nim, uciekała po całej wyspie, aż w końcu rzuciła się ze skały do morza. Przy wyspie Agistri wyłowili ją rybacy i no, ci też okazali się czuli na jej wdzięki. No i, i znowu musiała uciekać. Wtedy Artemida założyła jej na głowę wianek, dzięki czemu dziewczyna stała się niewidzialna. A wyspa Agistri, dziś tak się nazywa Agistri, zyskała starożytną nazwę Kekrifalia. No, a Agistri panna też nie zagrzała miejsca, to wciąż nie był koniec jej podróży. Aż trafiła na Eginę. Tu odzyskała spokój i stała się obiektem miłości nie nachalnej, nie agresywnej, a naznaczonej czcią. Tu dla niej jako Afai zbudowano świątynię, która stoi do dziś.